Klub Rudnia Zabłudów istnieje już ponad 30 lat. Założony został przez Andrzeja Kalinowskiego, obecnego prezesa i jedynego jak do tej pory. Przeważnie jest to liga seniorska, gramy w okręgówce i były epizody w czwartej lidze. Zaczynaliśmy tak jak wszyscy od B klasy, ale jest tutaj nowum w tej drużynie. Mamy dwa zespoły dziewcząt, są to młodziczki i trampkarki. Cóż, mogę powiedzieć, że w kategorii trampkarek jesteśmy z małych miast jedyną drużyną. Jest jeszcze Białystok Włókniarz i Białystok Ekosport i Zabłudów. Także jest to jakby wyczyn, jest wiele dużych miast w naszym województwie, a jednak w Zabłudowie udało się zebrać tyle dziewcząt. To dzięki klasom sportowym i naszemu zaangażowaniu.
Ile dziewcząt obecnie liczy klub?
23 osoby, z czego tak moim zdaniem regularnie uczęszczających jest 18, tak, ale cały czas trwa nabór, bo no jak wiadomo, nie możemy sobie pozwolić, jesteśmy małą szkołą na drużynę w każdej kategorii wiekowej, z tego względu, że po prostu ilościowo zabraknie nam dzieci. Nie mamy tej możliwości jak wielkie miasta, jak Białystok, który i duże kluby, które ściągają z całego województwa do siebie zawodniczki. My musimy szukać sponsorów na każdym kroku, żeby móc jeździć i wyglądać jakoś, ale to są sprawy drugorzędne. Ważne jest to, że jest duże zaangażowanie i determinacja dziewcząt. Nie wiem, może to zabrzmi nieskromnie, ale nawet w takim Zabłudowie, w drużynie dziewcząt można wyszlifować diament.
Jak często odbywają się mecze waszej drużyny? Jak często odbywają się treningi?
Zależy jaki jest czas. Jeżeli jest wiosna i wczesna jesień, to gramy rundę wiosenną i jesienną. Wtedy w zależności od drużyn gramy mecz i rewanż. W trampkarkach jest to niestety tylko dwa spotkania, bo jesteśmy my, Włókniarz i Ekosport, a w młodziczkach jest 7, a może 6 drużyn, to nie jest aż tak istotne, więc mecz, rewanż, także 14, ale gramy też bardzo wiele turniejów, organizujemy sami wiele turniejów. Jesteśmy już dostrzegalni w województwie.
Czy możecie już się pochwalić?
Jeżeli chodzi o kluby, jest bardzo ciężko. Jesteśmy drużyną, która ma małą tradycję, bo jedynie 1,5 roku minęło, od kiedy zaczęliśmy trenować i Udało mi się zrealizować, nie wiem, właściwie to prośbę dziewczyn, bo one chciały grać w lidze, bo samo trenowanie w naszych klasach sportowych nie jest wystarczające. Musimy się pokazywać, tak? Musimy istnieć w świecie, żeby to było atrakcyjne, tak? Żebyśmy byli rozpoznawalni.
Jak ważny w Pana opinii jest sport i to zachęcanie młodych osób, by coraz częściej odchodziły od ekranów, komputerów?
Bardzo ważny był okres, myśląc o drużynie wychowanków Jarka, czyli wiceprezesa, że ciężko było namówić, bo wiadomo, tak jak pan mówi, że komputery i inne rzeczy, ale minął okres półtora, dwóch lat, zależy jaki rocznik, i przekonaliśmy. Młodzi ludzie mają po 16, 18 lat i co jest bardzo ważne, moim zdaniem najważniejsze, że są miejscowi, zabudowa, nie? I grają, i się wdrażają. No wiadomo, że niektórzy tam płacą frycowe, ale z wielu osób jestem bardzo, mega zadowolony.
Inaczej się pracuje z chłopakami, inaczej z dziewczynami. Do tego też potrzeba zdecydowanie więcej cierpliwości, pewne rzeczy trzeba tłumaczyć troszkę dłużej. Wiadomo, dziewczynki są bardziej wrażliwe. Niektóre słowa, które możemy skierować do chłopaków, niekoniecznie możemy tego powiedzieć dziewczynom, ponieważ łatwo je zrazić do pewnych rzeczy. Tak, z dziewczynami zupełnie inaczej się pracuje na pewno niż z chłopakami.
Na początku trenowałam balet i tak nagle jakoś się tak stało, że zaczęłam trenować piłkę nożną i bardzo mi się to spodobało. Kontynuuję.
Jako trenerzy, ogólnie jako nauczyciele wychowania fizycznego widzimy, jak zmienia się generalnie podejście młodzieży do sportu. Co było kiedyś ważne dla nich, niekoniecznie ważnym jest teraz w tym momencie. Oczywiście jesteśmy po różnego rodzaju przejściach, pandemiach. To też oczywiście ma swoje negatywne skutki. No my tutaj w Zabłudowie widzimy tą potrzebę tego ruchu, dlatego też wspólnie z kolegami, z zarządem Rudni chcemy wyjść tak jakby naprzeciwko oczekiwaniom nie tylko naszym, ale też rodziców, którzy są również coraz bardziej świadomi tego, jakie potrzeby są teraz ważne dla dzieci, widzą, jak dzieci zachowują się w domu, co robią i widzą, że ten ruch w jakiejkolwiek formie jest na pewno potrzebny teraz, tak? Więc my tutaj w klubie, tak jak mówię, chcemy ten ruch tym dzieciom zapewnić.
Tworzymy nowe drużyny. Powstała też Akademia Piłkarska Rudnia, w której trenują dzieciaczki 6-5-letnie. Jest ich naprawdę dużo, bo w Akademii mamy około 70 osób dodatkowo oprócz klubu Rudnia. I rodzice no, z chęcią tak przyprowadzają te dzieci, licząc na to, że właśnie ten ruch to będzie jakaś alternatywa dla tych dzieci i oderwanie od, w cudzysłowie, komórek innych narzędzi. W imieniu całego zarządu, kolegów, trenerów zapraszam wszystkie osoby, wszystkie dzieci, które lubią się ruszać, które miałyby ochotę spróbować swoich sił w naszym klubie. Zapewniam, że przyjmiemy wszystkich i wszystkim tutaj znajdzie się miejsce, ażeby uprawiać tą piękną dyscyplinę sportu, piłkę nożną.